Nadszedł błogosławiony czas Szabatu. Dzisiaj poświęćmy trochę czasu na zastanowienie się nad znaczeniem Paschy, badając przykazania Boga przez kazanie zatytułowane Pascha i przykazania Boga. Najpierw potwierdźmy przez Biblię, że Bóg uważa swoje przykazania za bardzo ważne. Spójrzmy na Księgę Psalmów, rozdział 119. Księga Psalmów, rozdział 119, werset 127. Dlatego, co on sądzi o przykazaniach Boga? Kocham przykazania Twoje, bardziej niż złoto, bardziej niż szczere złoto. Kocham przykazania Boga, bardziej niż złoto, bardziej niż szczere złoto. W ten sposób Dawid podkreślił ważność przykazań Boga w Księdze Psalmów. Skoro Dawid miał taką postawę, czy Bóg nie nadał mu łaskawego tytułu męża według serca mego? Biblia informuje nas, jak cenne są przykazania Boga. Mają wartość cenniejszą niż szczere złoto lub jakikolwiek inny cenny skarb na tym świecie. Kiedy myślimy o wartości, przez większość czasu jest ona względna. Ponieważ w domu używamy dużo wody, niewiele osób docenia jej wartość. Jednak na środku pustyni, gdzie w ogóle nie ma wody, dla osoby znajdującej się w tak rozpaczliwej sytuacji, w której potrzebuje łyk wody, aby uratować swoje życie, jak wartość wody ma się do wartości złota, rzeczywiście ma znacznie większą wartość. W związku z tym jest wers w filmie animowanym Książę Egiptu. Jest powiedziane: Dla zagubionej owcy, pasterz jest większy od najbogatszego króla. Król może dobrze rządzić i mieć głęboką miłość do swojego ludu, ale w takiej sytuacji, pasterz jest uważany za bardziej wartościowego. Kiedy to rozważymy? Możemy zrozumieć, że wartość może się różnić w zależności od sytuacji, miejsca i stanu. Rozważmy wartość w Królestwie Niebios. Ludzie na tej ziemi nie rozumieją wartości szabatu, przykazań Boga, prawdy i innych świąt. Jednak w dniu, w którym cała ludzkość stanie przed sądem Boga. W końcu zrozumieją, dlaczego Biblia mówi, że przykazania Boga są cenniejsze niż szczere złoto. W miejscach obfitujących w wodę ludzie nie zdają sobie sprawy z jej wartości. Załóżmy jednak, że znaleźliście się na bezwodnej pustyni, gdzie nawet jedna kropla wody może uratować Wam życie. W tak rozpaczliwej sytuacji, nawet gdyby ofiarowano wam najcenniejsze skarby na świecie, takie jak diamenty czy złoto, nigdy nie chcielibyście wymienić na nie ani jednego łyka wody. Wy wszyscy, w chwili gdy wejdziemy do królestwa niebios, absolutnie uświadomimy sobie prawdziwą ważność wszystkich słów Boga i całą prawdę. Proszę, nie uważajcie ich za niegodnych lub małowartościowych, gdy jesteśmy na tej ziemi. Żyjąc na tej ziemi, niektórzy mogą pomyśleć, jest tylko jeden dzień różnicy między szabatem a niedzielnym nabożeństwem. Czy to naprawdę ma znaczenie? Kiedy jednak znajdziemy się na rozdrożu między Królestwem Niebios a Piekłem i staniemy przed Sądem Boga? Tylko wtedy bez wątpienia rozpoznamy, który dzień jest naprawdę cenniejszy. Jednak wtedy będzie za późno, aby zawrócić. Dlatego teraz jest czas, abyśmy głębiej cenili i szanowali przykazania Boga. I zawsze musimy pamiętać, że taka możliwość została nam dana w tym właśnie momencie. O szabacie ludzie mogą powiedzieć, czy nie byłoby lepiej spędzić dzień robiąc coś przyjemniejszego. Mogą pojawić się podobne myśli. Jak jednak Dawid oceniał wartość przykazań Boga? Wierzył, że ich wartość była większa niż czystego złota. Ponieważ Dawid posiadał takie rozeznanie, Bóg nazwał go mężem według serca mego, prawda? Przejdźmy do 5 Księgi Mojżeszowej, rozdział 8. Wszystko, do czego teraz dążymy, jest dla naszej przyszłości. Te wysiłki są przeznaczone na nasze błogosławieństwa i szczęście. Dlatego nie powinniśmy skupiać się na chwili obecnej, ale przewidywać nadchodzące Królestwo Niebios. Czyniąc tak, wszyscy musimy głęboko cenić przykazania Boga ponad wszystko inne. Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział ósmy, werset pierwszy. Starannie spełniajcie wszystkie przykazania, które ci dziś nadaję. Aby co mogło się wydarzyć? Abyście zachowali życie, rozmnożyli się, weszli do ziemi, którą poprzysiął Pan waszym ojcom. I wzięli ją w posiadanie. Zachowaj też w pamięci całą drogę, którą Pan, Bóg Twój, prowadził cię przez 40 lat po pustyni, aby cię ukorzyć i doświadczyć, i aby poznać, co jest w twoim sercu, czy będziesz przestrzegał Jego przykazań, czy nie. Jeśli chodzi o ten werset, czy będziesz przestrzegał Jego przykazań, czy nie. Ludzie na tym świecie mogą się zastanawiać, co jest takiego wspaniałego w przykazaniach, czy są ważne, jaka to różnica, czy jest sobota, czy niedziela, pascha, czy Boże Narodzenie? Wiele osób może tak myśleć, ale co mówi Bóg? Chociaż rzeczy w tej chwili są niewątpliwie konieczne, to tym, czego najbardziej potrzebujemy w momencie, gdy Bóg daje nam wieczne dziedzictwo Królestwa Niebios, są przykazania Boga. W każdej chwili, gdy kroczymy ścieżką wiary na duchowej pustyni na tej ziemi, Bóg uczy nas, jak ważne są Jego przykazania. Wszystkie Jego nauki są dla nas, abyśmy zrozumieli, co jest ważniejsze, a co mniej ważne. Dlatego napisano, Bóg doświadczał, aby poznać, co jest w Twoim sercu, czy będziesz przestrzegał Jego przykazań, czy nie. Innymi słowy, testowanie polega na stawianiu nas w różnych sytuacjach. Czy w tej sytuacji postępują zgodnie z przykazaniami Boga? Czy przestrzegają przykazań Boga? Wy wszyscy, jeśli w jakiejkolwiek sytuacji będziemy nieposłuszni przykazaniom Boga, będziemy tego żałować. Kontynuujmy Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział ósmy, werset szósty. Co powinniśmy zrobić? Będziesz więc przestrzegał przykazań Pana Bogatwego, chodząc jego drogami i okazując mu zbożną cześć. Przejdźmy do wersetu 11. Co jeszcze powinniśmy zrobić? Bacz, abyś nie zapomniał Pana Bogatwego, zaniedbując jego przykazania, prawa i ustawy, które ci dziś nadaje. Biblia uczy nas Bacz, abyś nie zapomniał praw Boga. Jeśli użyjemy wody jako przykładu, to tak, jakby powiedzieć, w tej chwili możesz pić dużo wody, nie zdając sobie sprawy z jej wartości, ale łyk wody na pustyni jest jeszcze cenniejszy niż Twoje życie. W dniu, w którym wejdziemy do wiecznego Królestwa Niebios, Bóg bez wątpienia pozwoli nam uświadomić sobie wartość dotychczasowego przestrzegania Jego przykazań. Bez potrzeby mówienia ani słowa. Wy i ja wyraźnie zrozumiemy tego powód. Przejdźmy do Ewangelii Mateusza, rozdział 28. Ludzie nie uważają przykazań Boga za szczególnie ważne, ale nie musimy brać z nich przykładu. Powinniśmy wyłącznie trzymać się nauk Boga i ufać Bogu, prawda? Ewangelia Mateusza, rozdział 28. Zobaczmy rozdział 28, werset 18. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, krzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je. Czego powinniśmy je nauczyć? Przestrzegać wszystkiego, co Wam przykazałem. Nawet w swojej ostatniej chwili zachęcał nas, abyśmy nie zapomnieli tego, czego nas nauczył i czego nakazał nam przestrzegać. Potem powiedział: Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co Wam przykazałem. Uczył nas rzeczy wiecznego Królestwa Niebios, w którym będziemy żyć wiecznie. A nie tylko tymczasowych spraw tej ziemi. Bóg prowadził nas, do swojej ostatniej chwili na ziemi, abyśmy praktykowali niebiańskie rzeczy i podążali za nimi. W Ewangelii Mateusza, rozdział 28, Jezus dał nam misję, mówiąc: Nauczcie, wszystkie narody, przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem, aż do skończenia świata. Wśród tego, co nam przykazał, przyjrzyjmy się dziś, pasze. Ewangelia Mateusza, rozdział 26. Spójrzmy na Ewangelię Mateusza, rozdział 26, werset 17. A w pierwszy dzień prześników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali: Gdzie chcesz, abyśmy ci przygotowali wieczerzę paschalną? A on rzekł: Idźcie do miasta, do wiadomego nam człowieka, i powiedzcie mu. Nauczyciel mówi: Czas mój bliski, u ciebie urządzę paschę z uczniami moimi. I uczynili uczniowie tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. Do tego czasu Żydzi obchodzili paschę, zabijając baranki i kozy. Ale Jezus przygotował chleb i wino na paschę. Dobrze znamy tę scenę, w której przygotowują paschę i ją obchodzą. Ale dzisiaj jeszcze raz zastanówmy się nad tą sceną. Przejdźmy do wersetu 26. Spójrzmy na werset 26. A gdy oni jedli, wziął Jezus chleb i pobłogosławił, łamał i dawał uczniom, i rzekł: Bierzcie, jedźcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i podziękował, dał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy. Albowiem to jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa na odpuszczenie grzechów. Chleb paschalny reprezentuje święte ciało Chrystusa, a wino paschalne reprezentuje krew, którą Chrystus przelał na krzyżu. Powiedział, to jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa na odpuszczenie grzechów. Co powiedział o tych, którzy nie uczestniczyli w jego ciele i krwi? Nie mają żywota w sobie. Są uważani za umarłych, podczas gdy ci, którzy w nim uczestniczą, mają życie wieczne. Bóg dokonał tak istotnego rozróżnienia między nimi. Niektórzy mówią: Nawet jeśli nie obchodzę Paschy, żyję dobrze. Nawet bez obchodzenia Paschy, nadal mogę przezwyciężyć trudności. Wyrażają takie myśli. Jednak powodem, dlaczego Bóg dał nam paschę w tym wieku, jest to, że cała ludzkość niewątpliwie stanie przed szeregiem wydarzeń, które wymagają obchodzenia paschy. Dzisiaj ci, którzy nie mają wiedzy, mówią beztrosko o takich sprawach. Ale wszystkie przykazania, które dał nam Bóg, mają swój zasadniczy cel i czas realizacji. Od początku do końca Bóg przewidział wszystko i poczył nas, abyśmy przestrzegali Jego przykazań, mówiąc uczcie je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. Możemy znaleźć tę scenę, w której wielokrotnie to podkreślał, w Ewangelii Mateusza, rozdział 28. W dniu Paschy Jezus ustanowił przymierze chlebem i winem Paschy, dzięki którym ludzkość może otrzymać odpuszczenie grzechów na wieki i wejść do wiecznego Królestwa Niebios. Możecie myśleć, że nie ma znaczącej różnicy między tymi, którzy obchodzą Paschę, a tymi, którzy jej nie obchodzą. Jednak kiedy nadejdzie czas, abyśmy weszli do wiecznego Królestwa Niebios, nikt nie będzie mógł przejść bez uczestniczenia w krwi Chrystusa przez Paschę. To dlatego, że Bóg ustanowił przymierze na odpuszczenie grzechów przez krew Chrystusa. Królestwo Niebios nie jest miejscem dla grzeszników. Jest to miejsce, w którym grzech nie powinien istnieć. Jest napisane, że zapłatą za grzech jest śmierć. Ci, którzy zgrzeszyli, ostatecznie nie mogą uniknąć śmierci. Jakim miejscem jest Królestwo Niebios? Biblia opisuje, że nie ma już śmierci w niebie. Dlatego nigdy nie możemy wejść do nieba ze śmiertelnym ciałem. To miejsce jest dla tych, którzy otrzymali obietnicę odpuszczenia grzechów i życia wiecznego na tej ziemi. Czy wieczne Królestwo Niebios nie jest miejscem, do którego tacy ludzie mogą wejść? Jaki jest przepis prawdy, który został ustanowiony na tej ziemi, aby doprowadzić ludzkość do Królestwa Niebios? Jest to Pascha. Co zawiera Pascha? W Ewangelii Mateusza wspomina się tylko o odpuszczeniu grzechów. Ewangelia Jana, rozdział 6, używa wyrażenia życie wieczne. Czy nie jest tak, ponieważ kiedy otrzymamy odpuszczenie grzechów, otrzymamy również błogosławieństwo życia wiecznego? Spójrzmy na Ewangelię Jana, rozdział 6. Ewangelia Jana, rozdział 6, werset 52. Wtedy sprzeczali się żydzi między sobą, mówiąc: Jakże ten może dać nam swoje ciało do jedzenia? Na to rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi jego, nie będziecie mieli. Czego nie będziecie mieli? Nie będziecie mieli żywota w sobie. Co oznacza ciało i krew Syna Człowieczego? W Paschę Jezus dał chleb i wino. Mówiąc, to jest ciało moje i to jest krew moja, która się za wielu wylewa na odpuszczenie grzechów. Czy nie wyjaśnił, że chleb i wino paschalne są ciałem i krwią Syna Człowieczego? Tylko ci, którzy je jedzą i piją, mogą mieć życie, a ci, którzy ich nie spożywają, nie mają życia. Czy to nie znaczy, że są martwi? Biblia uczy nas, że ci, którzy nie mają w sobie ciała i krwi Chrystusa, są uważani za umarłych. Jeśli ktoś nie obchodzi paschy, nie może wejść do Królestwa Niebios, chociaż pilnie studiował Biblię i opanował wszystkie jej nauki, ponieważ nikt nigdy nie może wejść do nieba bez przymierza Boga. Jezus już ogłosił wyrok: nie macie żywota w sobie. Zobaczmy werset 54. Kto spożywa ciało moje, i pije krew moją. Kto spożywa chleb paschalny, i pije wino paschalne, czyli ten, kto obchodzi Paschę, ten ma żywot wieczny. A ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ostatecznie. Gdzie możemy znaleźć błogosławieństwa odpuszczenia grzechów i życia wiecznego, które zostało nam dane, są one zawarte w prawdzie paschynowego przymierza? Kto spożywa ciało Chrystusa i pije Jego krew, ma żywot wieczny? Jezus objawia nam te prawdy. Poprzez Biblię, którą możemy uważać za duchowy mikroskop, musimy zaakceptować i uwierzyć w tę prawdę taką, jaka jest. To właśnie Bóg potwierdził i obiecał nam. Przejdźmy do wersetu 55. W wersecie 55 Jezus mówi. Albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję, tak i ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Ludzie, którzy nie żyją, nie mogą docenić pięknej muzyki. Bez względu na to, jak urzekająca może być, ani nie potrafią odczuć piękna, zapierających dech w piersiach scen. Dlaczego tak jest? To dlatego, że są martwi. W stanie bez życia, nie są w stanie niczego postrzegać ani doświadczać. Dlatego musimy mieć życie. Jak więc możemy mieć życie? Musimy jeść ciało syna człowieczego i pić jego krew. Innymi słowy, kiedy ciało i krew Chrystusa istnieją w nas. Jak więc możemy zaniedbywać, pogardzać i odrzucać paschę, która jest przykazaniem Boga? Takie jest również nauczanie Jezusa. Powiedział: Idźcie, i czyńcie uczniami wszystkie narody. Co jeszcze powinniśmy zrobić? Uczcie je przestrzegać wszystkiego, co Wam przykazałem. Dlatego apostoł Paweł dotarł aż do Koryntu w Europie. Korynt znajduje się w Europie. Co głosił w Europie? Głosił Paschę. Spójrzmy na pierwszy list do Koryntian, rozdział 10, werset 16. Rozdział 10, werset 16. Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czyż nie jest społecznością czego? Społecznością krwi Chrystusowej? Chleb, który łamiemy, czyż nie jest społecznością ciała Chrystusowego? Czym jest ten kielich błogosławieństwa, który uczestniczy we krwi Chrystusa? I chleb, który łamiemy, który uczestniczy w ciele Chrystusa? Jest to chleb i wino paschalne. Przejdźmy do wersetu 17. Ponieważ jest jeden chleb, my, ilu nas jest, stanowimy jedno ciało. Dlaczego tak jest? Wszyscy bowiem jesteśmy uczestnikami jednego chleba. Spójrzmy na pierwszy list do Koryntian. Rozdział 11. Ponieważ Jezus powiedział: Uczcie je przestrzegać wszystkiego, co Wam przykazałem. Apostoł Paweł udał się nawet do Koryntu i nauczał ludzi słowa prawdy. Spójrzmy na pierwszy list do Koryntian, rozdział jedenasty, werset 22. Czy nie macie domów, aby jeść i pić? Albo czy zborem Bożym gardzicie i poniewieracie tymi, którzy nic nie mają? Co mam Wam powiedzieć? Czy mam was pochwalić? Nie, za to was nie pochwalam. Werset 23. Albowiem ja przejąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy, złamał i rzekł. Bierzcie, jedźcie, to jest ciało moje. Za kogo ono jest? Za was wydane. To czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć picie będziecie, na pamiątkę moją, albowiem, ilekroć ten chleb jecie, a z kielicha tego pijecie, śmierć Pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Co należy zrobić z tą prawdą do dnia jego przyjścia na ziemię? Jest to prawda, która musi być nieustannie głoszona. Jednak ludzie nie zachowują tej prawdy. Dlaczego tak jest? Dzieje się tak, ponieważ nie rozpoznają i nie rozumieją ważności Paschy i przykazań Boga. Bóg uświadomił nam, że Pascha jest jedną z nieodzownych prawd Kościoła Boga. Nauczył nas również, że chleb i wino paschalne to nie tylko chleb i wino. Oznaczają one raczej, będę nosił ciało i krew Chrystusa w sobie. Pascha to przymierze, które wypełnia słowo prawdy. Ja będę trwać w was, a wy we mnie. Dlatego przykazanie Boga, w tym Pascha, jest cenniejsze niż szczere złoto. Jednak ludzie nie znają wartości Paschy. Nikt tak naprawdę jej nie rozumie. Jednak niedługo pojawi się wyraźne rozróżnienie między tymi, którzy ją posiadają, a tymi, którzy jej nie posiadają. Bóg wszystko rozpozna. Bóg powie: Masz moją pieczęć, albo być może wołałeś, panie, panie. Prorokowałeś w moim imieniu i wypędzałeś demony, ale okazuje się, że nie masz mojej pieczęci. Wtedy. Bóg oddzieli ich tak, jak oddziela owce od kozłów. Podążając za naukami Jezusa, który powiedział: idźcie. I czyńcie uczniami wszystkie narody, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. Święci wczesnego kościoła udali się aż do Europy. Kraj Izrael jest w Azji. Poszli z Azji do Europy, głosili Ewangelię i wysyłali listy. To jest to, czemu musicie być posłuszni i naśladować. W ten sposób głosili nauki Jezusa i podkreślali, że prawdy nie wolno zaprzestać. Nieustannie podkreślali, że ta prawda musi być głoszona do dnia, w którym Pan przyjdzie znowu. Przejdźmy do rozdziału piątego. Zobaczmy pierwszy list do Koryntian, rozdział piąty, werset siódmy. Zobaczmy rozdział 5, werset 7. Usuńcie stary kwas, abyście się stali nowym zaczynem, ponieważ jesteście przaśni, albowiem na naszą Wielkanoc, jako baranek. W Biblii tysiąclecia napisano: Jako nasza pascha został ofiarowany Chrystus. Obchodźmy więc święto. Co powinniśmy zrobić? Czy święto nie odnosi się tutaj do paschy? Dlatego Powinniśmy obchodzić Paschę. Obchodźmy więc święto nie w starym kwasie ani w kwasie złości i przewrotności, lecz w prześnikach szczerości i prawdy. W ten sposób Hebrajczycy, którzy mieszkali w Izraelu, podróżowali z Azji do Europy, aby głosić i podkreślać znaczenie obchodzenia Paschy. Apostoł Paweł podróżował do Koryntu w Europie, głosił Ewangelię i wysłał list do tamtejszych ludzi, stwierdzając: Z pewnością, nigdy nie wolno nam zapomnieć o paszy. To jest nauka, którą otrzymałem od Pana. Albowiem ja przejąłem od Pana to, co Wam przekazałem. Nie głosiłem Wam, ponieważ ktoś inny mi to polecił. Podkreślał, że wszystko, co głosił ludziom, pochodzi od Pana. Wy wszyscy, co Bóg powiedział na ten temat w przypowieści o chwastach i pszenicy w Ewangelii Mateusza, rozdział 13. Zbierzcie najpierw chwasty i powiążcie je w snopki na spalenie, a pszenicę zwieście do mojej stodoły. Czy w tej przypowieści chwasty nie symbolizują tych, którzy nie przestrzegają przykazań Boga, a pszenica tych, którzy ich przestrzegają? Pascha ma tak wielkie znaczenie. Jest to dzień, w którym zostajemy uznani za lud Boga, zapieczętowani, otrzymamy odpuszczenie grzechów i otrzymamy obietnicę życia wiecznego. Dlatego festiwal głoszenia Paschy odbywa się obecnie na całym świecie. Modlę się, aby poprzez ten festiwal głoszenia Paschy wszyscy członkowie rodziny Syjonu poprowadzili wiele dusz do zbawienia i prawdy, abyśmy mogli otrzymać miłość i błogosławieństwa od Boga. Co więcej, nigdy nie traćmy dumy i pewności siebie w obchodzeniu Paschy. Kto jest zawsze w nas? Ponieważ Bóg dał nam swoje ciało i krew, obiecał nam: Będę trwać w Was. Powiedział: Ci bez mojego ciała i krwi nie mają żywota w sobie. Mówiąc prosto, czy nie oznacza to, że Bóg nie jest z nimi? Pod błogosławieństwem niebiańskiego ojca i niebiańskiej matki. Weszliśmy w prawdę paschy nowego przymierza, mając nadzieję, że będziemy oddawać wieczne dzięki, chwałę i cześć Bogu Elohim za to, że pozwolił nam zrozumieć tę prawdę i otrzymać zbawienie. Chciałbym zakończyć dzisiejsze kazanie. Dziękuję Wam bardzo.